Witam serdecznie, dzisiaj będę sadził pora. Będę sadził sobie w tej grządce, gdzie jest szczypior i miała być pietruszka. Pietruszka na początku wykiełkowała, ale z braku wody akurat w tej zostało się tylko parę sztuk. Wysiałem ponownie, czekamy. Z wodą jak nie było, tak i nie ma. Trochę przywożę. Tutaj coś tam pietruszki mi wyrosło, zostało. Też dosadziłem. No i będę sadził tutaj. Na wszelki wypadek będę sadził w rzędach, gdzie jest cebula i czosnek, bo to wyleci stąd i potem zostanie por. A nie będę sadził tego pomiędzy tam, w te rządki, co miał być, jak to się nazywa, yy, pietruszka, bo, no bo może jeszcze wykiełkuje, zobaczymy. No i tak patrzę, patrzę tutaj. Wschody, wschody pietruszki są, czyli trzeba będzie ją podlać. Dzisiaj będę odjeżdżał, zależy o której godzinie, no to ją se podleję. Ziemia, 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 ziemia. No trochę taka wilgotnawa. Rano rosa jest. Dobra, co będę robił? Sobie trochę pora rozdzieliłem. Nie jest jakiś taki wybitny. Gdzie jest ten mój pikownik? Tu. Syn kosi trawy, przypominają mu się początki. Początki działki. Widzę tutaj. O, nornica sobie weszła. Cholera jasna. Nic człowiek nie zrobił na tę nornicę. Dobra, no to tak. Pikowniczkiem sobie robię dziurę w miarę głęboko. Tutaj sobie wsadzimy ze dwa. Bierzemy pora. Mam tych porów od groma, bo pierwsza, pierwsza edycja mi nie, nie wykiełkowała. Posadziłem sobie drugi raz. Fajnie by to było wcelować jak najgłębiej. I zostawiamy tą część taką białawą. Przyciskamy. No i posadzone jest. Ten por się niby hartował ogólnie. No teraz jak go wyjąłem, to wiadomo, że troszeczkę klapnie. No i go tak wsadzamy. Pora sadzonek mam dużo, bo pierwsza mi, jak mówiłem, nie wykiełkowała.
No to jedną ręką to tak nie za bardzo. Dobra, pierwsza mi nie wykiełkowała. To z drugiej, żem wysadził całą paczkę. No i wykiełkowało. Na złość wszystko. No dobra, dwie sztuki posadzone. O, jeszcze się w szczypior wbiłem. Możesz nie kurzyć? No, tutaj se selery dosadziłem. Bo zostało mi się nadprogramowych parę sztuk. No dobra. Biorę się za sadzenie tego. No i pory wysadzone, około pięćdziesięciu sztuk. Może ich nie widać tak na razie, bo są cieniutkie, ale są. Tutaj pietruszka znowu kiełkuje fajnie. Wysadziłem trochę w tej. W tej mało, mało co, ale też parę sztuk. I w tamtej koło dziesięciu. Około pięćdziesięciu sztuk mi wyszło. Są posadzone. Gdzie wie, gdzie widać. Trochę gęsto, ale jak podrosną, to będę je sobie przerywał. Tutaj nie miałem ostatnio pomysłu, jak zobaczyłem, że mi wszystko tutaj wycięło, to se dosadziłem po buraczki i wyrosły. To i tutaj będę miał ze trzy buraki. No i na razie kończymy zabawę. Zobaczymy, z tydzień, dwa poczekam. Zobaczę, co wyleci. W domu jeszcze mam trochę pora, to sobie go podosiewam. Na pewno w tej. No i tutaj gdzieniegdzie. Bo tutaj, tutaj w sumie mam tylko koperek i koperek i co tu mam? A i cebulę, nie ma tu nic innego. No to w sumie tutaj nad czymś będę musiał pomyśleć, bo jak cebula wyleci, tu jest w sumie koper na taki zbiór do mrożenia. Ale to i tak on musi być większy, ale już jest swój. Jeszcze trochę i będziemy zbierać. Tam też rośnie. Tu są dwie różne odmiany. Zostawię sobie kapelusze do ogórków kiszonych. No i co? No i tyle. Dzięki, na razie, hej.